Witam was w nowym odcinku z Rusta. Tu znowu Wiktor MM. Jest nagrywany zaraz po drugim, jak pamiętacie, tam skończyłem przed chwilą odcinek. Znowu jest ze mną Dominik i Tomek. Może by się przywitali.
Witam.
Cześć.
No. I cóż, idę to drogą. Zapewne zaraz zginę, bo prawdopodobnie zabije mnie radiacja. Bo mam zamiar wpieprzyć się do pierwszego lepszego miasta, żeby po prostu coś pozgarniać ciekawego. Najlepiej blueprinty albo jakieś chociaż apteczki i uciec z tego miasta jeszcze z apteczkami, to byłaby fajna rzecz. Najchętniej znalazłem blueprinty MP5 albo M4, no. Nie oszukujmy się. Będę mówił, jak jest. Te domki też warto sprawdzić, czasami są tutaj słabsze skrzynki, czasami lepsze skrzynki. No to jest losowy drop, tak na dobrą sprawę. No i dupa nic nie ma. Ogólnie są chyba 3 czy 4 rodzaje skrzynek. Wiem, że są na pewno zielone, drewniane skrzynki, zielone stalowe skrzynki i czerwone stalowe skrzynki. No. Jak widzicie, zaraz tu zapadnie noc. Nocy nie będę nagrywał, bo siedzi się praktycznie na dupie w jednym miejscu i każdy boi się wyjść. Więc oszczędzę wam tego widoku. Więc tylko ściemni się na tyle bardzo, że nie będę mógł już nic widzieć na odległość większą niż 20 metrów. Zakończę odcinek i wznowię go już po tym. No. Teraz nie będę nagrywał z 3-4 minuty. Już koniec 3 nagrywam. Więc ogólnie w zeszłym odcinku, jak pamiętacie, stała się rzecz niestety smutna. Zabili mi kilofem. Po tym, jak zostało mi 20 HP.
Nie. Siekierą? Siekierą? Nie kilofem?
Pickaxe pisało.
Nie.
Ogólnie tutaj angielski niektórych Polaków ubolewa. Bo pamiętam, jak on napisał?
<laughs> Nie, dobra, nie wspominaj, to było.
Tak.
Ale nie, to był Turek, to był Turek. To był Turek.
To był Turek tamten. Bo jak?
Tak, Turek.
Nie, jak to powiedział?
Nie pamiętam, coś tam było z...
O cholera. Ej, wy jesteście w domku?
Tak, ja jest.
Who to open ten. On napisał, kto do otworzyć skrzynię. Who to open chest. Czy coś takiego. Who to open coś tam napisał. Z tego, co pamiętam. No, jak widzicie, radiacja rozmywa troszkę ekran.
Tylko...
Jak pewnie słyszycie albo i nie, goni mnie armia wilków. No, tam widzicie, znaczy jeden mnie goni, ale i tak sobie z nim nie poradzę. Zagryzie mnie szmaciarz. Więc spróbuję uciec i zebrać jakieś blueprinty.
Szkoda. Szkoda, że tu mapy nie ma.
Jak widzicie, radiacja mi skacze nieźle po prawej. O, właśnie ugryzł mnie wilk. Nie była to radiacja, bo radiacja bije troszkę inaczej. I jeszcze nie mam na tyle poziomu radiacji, żeby mi biło. Ale wilk mnie ewidentnie nie lubi. I gra mnie nie lubi, bo nie mogę drzwi otworzyć. Świetnie. No, jestem praktycznie trupem, jak widzicie. Dasz mi otworzyć te pieprzone drzwi?
Zamknij te drzwi! Uciekam, ale zaraz mnie radiacja zabije na dobrą sprawę. O, tam było... Przez moment widzieliście zieloną skrzynkę. Dobra, więc ja się rozłączę. Się kończę i robię cięcie. No, to widzimy się za chwilkę dla was, a dla mnie pewnie 10 pieprzonych minut. Wracamy po małym cięciu, jak widzicie, jest już dzień, był jakiś airdrop, ale oczywiście w środku, a nie nad morzem, więc... Ech.
Zamknij za sobą drzwi.
Jak widzicie, mam nowy sprzęt. Szczelbuchę. Zaraz wam pokażę, jak się ją wyjmuje. No. O, teraz to. Sprawdzam, czy jest nabój, widać, że jest nabój po lewej, widać, no to idziemy. Idziemy tym razem we trzech. Tomek ubezpieczacz będzie mieć z pistoletu. Ja będę polował, bo na hita zdejmuję.
No to Dominik będzie kamieniem zbierał.
No bo... Jak pamiętacie, wszyscy ładnie sobie w zeszłym odcinku zginęliśmy. I straciliśmy większość itemów.
To...
Oczywiście starczyło nam na broń, ale nie pomyśleliśmy, że skończy nam pikaksy, bo mieliśmy ich 7.
Idę.
No.
A nie zbieramy tych kamieni i tego innego?
Chwila.
Teraz to ty się martw lepiej o jedzenie, bo jak padniemy, to nie będzie zbyt miło.
Niech admin myśli, że jestem dzieckiem, które o wszystko prosi. Nie. Nie da się, a szkoda. Może byś rzucił nawet. <laughs> Dobra. Czy on do kogoś innego pisze? Kuźwa, już sam nie wiem. Dobra, doszło do nas przy okazji, że my nie mamy żadnego jedzenia, tak na dobrą sprawę.
Wy też takie macie te...
O tyle, co wam mówiłem, strzelba nadaje się do O, widzę czarnego wilka.
Wy też...
Czarny wilk daje bardzo dużo wszystkiego zawsze. Czyli tak, teraz idziemy w taką drużynę, że tak, jakbym miał laga, to Tomek coś zastrzeli. Ja zastrzelę większość. A Dominik będzie zbierał, a jak przyjdzie ktoś, kiedy będę miał low HP, to Tomek go dobije w razie czego i ja wrócę po swoje ekwipunek.
Problem jest...
Chociaż znając życie zginą wszyscy, jak ja zginę. No i świetny początek dzięki lagom. Dominik, zbieraj.
Dobra, już biegnę do was.
Czyli gdzie ty? No! A, z kim ja gram?
<laughs>
Nie, nie, mogę walnąć głowę w te drzewa? Mogę? Nie, no, szkoda. Zbieraj to. No tu! Tu, Dominik! Wielki czarny pies!
Chodź, Tomek, bo mi szlak trafi.
Rough chicken, kloc.
Dobra, mam 73 HP, czyli no tak powiedzmy większość.
Rough chicken.
I rośnie, więc nie jest tak najgorzej.
Aha.
Czerwone zwierzaczki, jak świetnie.
Jak nie świetnie.
Weź na siebie agro, Tomek, strzel któregoś raz.
No to w tamtego wilczka.
No, wilczki łatwiej zabić.
Bądź.
No dobra, schował się za drzewem gówniak, to w miśka. A dobra, już się odkrył.
To traf, proszę. O, widzę agro.
Trafiłem.
Hej, nawet widzę, jak on biegnie w miarę. Zostaw.
O.
No.
O, mam dwa razy blood, 2, 6 rough chicken.
Mój Boże.
Ho, 4 tuńczyki! Zjem sobie ze dwa.
No to już jedzenie mamy.
Where are you?
Dominik?
I masz, Tomek, ty dwa. Ten murzyn, co uzbiera, to zje potem w bazie. Niech ma motywację.
Gdzie wy?
Dominik?
Co?
No gdzie ty jesteś?
No ja byłem...
Biegnij.
Widzę go tam, biegnie między drzewami. Tu chodź, typie. Dobra, drewno może zbierać tam kamień. Dobra. Zacznij agro, Tomek. Ogólnie kooperacja jest o tyle fajna w tej grze, że jeżeli ktoś ma na sobie agro, to zwierzak leci na niego, a na ciebie nie patrzy nawet.
To w miśka, tak?
No tak, no miśka, no. Bo w ciebie strzelę, dobra. Teraz misiek w miarę blisko podejdzie, bo Tomek ma na nim agro. Czerwona Tomku. Ja z shotgunem. Kooperacja. Co my tu mamy? Coś ciekawego może? Jak mi się to kiedyś otworzy. 15 amunicji dla Tomka. No to gorzej nawet. No u mnie samolot leci właśnie. <laughs> Jakże śmiesznie, bo przed chwilą był airdrop. On poleciał jak zwykle.
Ej, ty zrespił się!
Co? O!
Obok nas!
Odejdź! Żeby jeden!
A. Olishi?
Tak wygląda respawn, o który pytał Dominik.
Zwiewam!
Jakaś ma...
Dobra.
Lisik. Coś takiego.
Chyba wszyscy są martwi.
Nie, jeszcze mnie jeden goni.
Jeszcze ja.
Kuźwa! Amunicja mi się skończyła w takim momencie.
No ale ja go zestrzeliłem jeszcze.
No, no.
Idę.
Powiedzcie mi, że to jest amunicja do strzelby.
Metal O! Uuu.
Co tu?
Fundament metalowy i dach metalowy.
A ja miałem flashlight mod BP.
Ej, no z tym to ja nie chcę umrzeć.
A to już mamy. To naucz się tego na szybko.
Ja dobra. Mamy jedzenie i w ogóle ja cofam, jak wy chcecie, to se zostańcie.
Dobra, to my tu jeszcze zostaniemy z Dominikiem. Ile mam tej amunicji?
No bo to już...
4 naboje, co? Dobra. 4 naboje. Czy ja coś tu dam radę zabić? O.
I tam jest jeszcze.
Gdzie?
Tam, tu. Idź za mną.
A no, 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 widzę, widzę, czerwony. Ale czy on jest sam? Bo jednego zabiję, ale...
Tam jest jeszcze jakiś jeleń chyba.
No dobra, ale nie, jelenie nie są agresywne, dobra. Odsuń się, bo zaraz Dominik wilka nam zwalisz. Odsuń się stamtąd! Da, pierwszy.
I trzeci. O, on mnie wystraszył. No i krwawi ogólnie, więc prawdopodobnie zginę, jak się nie cofnę szybko do bazy. Ten, Dominik, masz przy sobie jakieś bandaże?
No.
To weź daj jeden, bo krwawię. I szybko stąd spieprzamy. Tylko rzuć ten bandaż.
Nie no, ogólnie udany wylot.
No rzuć ten bandaż!
No rzuciłem!
Gdzie on poleciał? Kuźwa mać.
Tu masz, na dole.
No przesuń się, bo nie mogę wziąć.
A tam jest jeszcze jeden, jakiś wilk.
No użyj, użyj! No, dobra. Wpisz ukośnik home.
Ej, to na drodze w ogóle leży teczka.
Odsuń się i wpisz home, bo cię nie będę ratował, nie mam amunicji.
O. Bandaże.
Dobra, 10 sekund. Co on tam miał? Dobra, cofaj się. Dominik, słyszysz?
No.
Dobra.
Ja idę do domu już, jak coś.
Oh. Dobra, jak widzicie, tu nic nie ma, tak naprawdę, prawda? A tu domek. Mniej więcej tak wygląda większość walk.
O fuck.
Ze zwierzątkami samymi. Gdybym nie miał lagów, to by się troszkę inaczej to potoczyło na dobrą sprawę.
Ej, goni mnie, ale dobra.
No, wiedziałem, że tak to się skończy. Ja nie mam amunicji. Może coś zrobię na momencie, bo trochę metalu wszystkiego się przytopiło, ale drewna nie ma. Dobra. Trochę polowania było, to teraz czas na drewno.
No.
O fuck.
A ja tutaj już mogę teoretycznie wymieniać dachy, nie?
Człowieku, wiesz ile kosztuje to wszystko?
Co?
No metalowe.
No ale patrz, ja mam tylko... Znalazłem fundament metalowy i dwa dachy metalowe.
Aha, bo ty znalazłeś nie do kraftowania, tylko znalazłeś, żeby...
Nie, tylko gotowce.
Aha, gotowce, no dobra. To jeden fundament zostaw i dach. Bo to będzie potem można się tego nauczyć.
No to ten fundament można na tą zbrojownię.
No ale tego będzie można się nauczyć. Chociaż zbrojnie zrobić z metalu, ale wiesz.
No.
Chwila, co ja chciałem teraz zrobić?
Dobra, jak coś to zginę.
Amunicję do strzelby. Dobra.
Jak już zginę, to niedaleko domku.
No, która jest godzina?
18:07.
7?
No.
A 20 po mam skończyć, żeby był ten odcinek taki w miarę w miarę. Jako że intro nie ma chwilowo, bo mam nadal intro do kanału Wiktor MM, to...
No odwal się, głupi psie.
Ła, 4 naboje do strzelby. A jaki cię goni? Normalny czy czerwony?
Czarny.
O, czarny, dobra.
A, 12 HP.
Gdzie on jest? Gdzie ty jesteś?
Ja jestem przy domku.
Ja widzę go.
A widzę, no. Szybko biegnij tu. Zaraz go zagruję i rozwalę. A krwawisz?
No, ale mi się leczy HP, bo użyłem bandaży. Goni mnie ciągle?
Tak. A ja nie mogę go trafić. Wejdź i zamknij drzwi za sobą.
Ale moby nie mogą wchodzić.
Kuźwa mać. Zagruj się na mnie, cpelu.
No! I leżeć. I przychodzi Dominik, od razu go zbiera. Śmiesznie to wygląda.
<laughs> Jeszcze ten kamień.
<laughs> Ale nie, to tak troszkę śmiesznie wygląda.
<laughs> Tak genialny.
To tak jakby uciekał przed kimś na wyższym poziomie, nie? Przychodzi jego kolega, ubija go, on zbiera to, co zostało. Tak to wygląda na przykład jak ekspisz kogoś w WoWie.
Dobra. Dominik, to co... Nie.
O, właśnie zostałem wyrzucony z serwera.
Aha.
Aha.
No to widzimy się za moment. Albo to już będzie kolejny odcinek, nie wiem. Chociaż zobaczymy. Witam, tu Wiktor MM. To jest cały czas ten sam odcinek. Witam po przerwie, po prologu. Jak pamiętacie, przed chwilą Dominik rozpieprzył, znaczy rozpieprzył przed wilkiem. Potem go zabiłem i on jak Rumun wyleciał pozbierać, co wypadło. Kończąc moje tam ogólnie to, co mówiłem o tym WoWie, no to właśnie... Ojeju,
Ej, a będziemy robić coś z tym tam dalej, co jest takie pomieszczenie czy coś?
Dobra, ludzie się pytają, co ja nagrywam, ja...
Nad wodą?
No mniejsza z tym. Co mówiłeś? Powtórz.
Tam dalej jest takie jakieś pomieszczenie nad wodą.
A to nie, tam nie wejdź, bo tam są stalowe drzwi.
Aha.
Kuźwa, tak ciężko się domyślić, co ja mogę nagrywać na serwerze. A to co tępi ludzie. <laughs> Ja pierdzielę.
Patrz. Patrz, będziesz miał darmową widownię.
Mógłbyś, Tomek, napisać, że Monolith Player Poland czy Polska?
W ogóle jaki ty będziesz miał kanał? Jaka będzie nazwa?
Monolith Player Poland czy Polska? Nie wiem, właśnie nie pamiętam.
Jak?
A, Monolith Gamer Polska, czy tam Poland, nie? Już nie pamiętam.
Weź to napisz im na czacie i finito. A w tym czasie. Panowie, musimy się zmobilizować i ogarnąć sobie drewno.
No właśnie, trochę zebrałem. No właśnie, tak ogólnie, nie wiem, ja tu będę myślał, że będę mówił do siebie po prostu Wiktorem M, bo ci co już byli na tym starym kanale, bo obejrzą ten pierwszy odcinek, będą wiedzieli, o co chodzi. No więc ogólnie kanał będzie nazywał się Monolith Gamer Polska lub Poland, no bo wiadomo, ja jeszcze tego nie pamiętam, tak jak przed chwilą pisałem. I no już to wyglądało mniej więcej tak, że będę się czasem mylił ze swoją własną nazwą, no. Ale to pewnie też do czasu. Dobra, zesplituję tutaj z 20 drewna. Wystarczy.
A tu te takie grupy surowców to się co dzień respią.
No.
Co moment!
Aha.
Tak na dobrą sprawę. Dobra, tu jest drewno. Kto tam jedzenie ma? Niech tam włoży do przepalania.
Ja potrzebuję.
Dobra, już ja powkładam. Potrzebujesz?
No mam 312 tylko.
Kuźwa! Powiedziałeś to wtedy, kiedy akurat zjadłem te mięso gotowe jedno.
Dobra, kit.
Aj, tam najwyżej umrzesz, nic tam nie masz.
Chwilę.
Dobra, no.
Nic, tylko... Ja już mam 56 drewna kolejnego.
No dobra sprawa.
Tylko to.
Czy mamy tu jakąś siarkę? 4 siarki, niesamowicie dużo siarki. A tu może siarka? Nie ma siarki, no świetnie. Sporo siarki. Mamy broń, mamy dom, nie mamy siarki.
Ale ja przynajmniej mam już haczetkę.
Idę pozbierać więcej siarki. Czy ja ci zamknąłem drzwi przed nosem? Dobra, nieważne. Czy ty idziesz, Tomek?
Idę ogólnie teraz pozbierać. Ej, ty jakiś koleś!
To ty tu biegniesz?
To ja, debile!
Dobra.
No wiesz, nie widać.
<laughs> Wiesz, zawsze warto...
Być gotowym.
There's no wood.
Dobra. Drewno. Ogólnie 141 już mamy stone'a. I daję sobie nie przeszkadzać.
Ogólnie właśnie jak... Nie, kuźwa, co ja wam będę mówił, wy to będziecie patrzeć na moim kanale.
Root, sulf.
Jestem jakimś debilem. Bo kuźwa, chciałem przed chwilą powiedzieć, że szukajcie mojego kanału wchodząc na Wiktor MM i w informacje.
Mamy 10 metalu.
Ale przecież wy to będziecie widzieć na nowym kanale. A, czasami się nie zastanowię, co ja pieprzę. No. Ale sytuacja nie jest jakaś specjalnie najgorsza w tym momencie z nami. Ogólnie mamy dom, na który poszło ponad 200 metalu.
Ogólnie to troszkę śmiesznie, bo ty tak mówisz, jakie debile w ogóle. I potem jeszcze podajesz im kanał i pewnie to obejrzą.
No i co, że obejrzą, no. Znaczy ja mówię, że ja jestem debilem. A to, że niektóre osoby są głupie, po prostu nie ogarniają, że będzie to na YouTube. No bo co ja mogę nagrywać? No wytłumacz mi, co ja mogę nagrywać na serwerze? Pewnie nagrywam pornografię. Tak, pornografię.
No kurde.
Ej, opłaca się tworzyć tą siekierę?
Tak, hatchet jest dobry do zbierania tego, ze zwierząt, nie?
Bo mi tylko dwóch metalowych fragmentów brakuje.
To...
Ale nie rób siekiery. Siekiery są nubskie, lepiej zrobić kilo od razu. A na kilo też potrzeba z 20 metalu.
Kurde.
Bo drewna brakuje.
Metalu?
Chłopacy! Upiekliście tam mięso?
Metalu mamy 10.
No, piekłem mięso.
To dasz trochę?
Ono jest nadal w piekarniku, znaczy no, w ognisku. Ale
No to sobie pobiegnę i sobie wezmę.
A jak właśnie zebrać to?
tam posplitowałem 6, 6 i 12, o ile dobrze pamiętam. Dobra. Ogólnie te odcinki pierwsze, bo my gramy od dzisiaj, to jest jakieś 3-4 godziny gramy dopiero na tym serwerze, może 5, kto wie. Więc tak naprawdę mamy bardzo mało rzeczy.
Ale przynajmniej mamy bazę.
Więc... No, ale chciałem szybko zacząć serię, żeby potem po prostu...
Ej, właśnie!
Miałem pomysł na serię z tego, chciałem już dawno zrobić, nie mogłem odpalić gry. Potem jak dowiedziałem się dlaczego, zaczęliśmy dzisiaj nagrywać i...
Ogólnie no wygląda to tak, jak wygląda. Dlatego mamy trochę itemów, a później zacząłem jednak myśleć, że można to nagrać, bo zaczęli grać normalnie, a nie wychodząc. No to, że poprzedni odcinek trwał 20 minut, ten potrwa trochę dłużej, ale też nie mogę przestać, bo tylko 130 giga wolnego na dobrą sprawę. Kuźwa, nigdzie nie ma drewna. To miejsce jest świetne, bo tu dużo jest zwierząt blisko miasta, radiacja, droga, mało ludu. Raz tylko koleś przyszedł i mnie zabił, jak robiłem dla Dominika. No kuźwa dostał bana przez pewną głupotę, o której mu mówiłem.
Ej.
Nie chwal się tym najlepiej. Z różnych powodów i dostałem w plecy z MP5. No. Więc genialnie zginąłem. Potem druga moja śmierć od przeciwnika, no to widzieliście, zabił mnie pikaksem. O, drewno, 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 dobra. No i zginąłem z 4-5 razy od zwierząt przez lagi, bo idę sobie drogą, idę na nie zapolować, a tu je flaga i nagle wokół mnie latają wilki jak jakieś rekiny w kółku, no. Po prostu gówno. Jak pewnie widzieliście, to troszkę inaczej zbiera się kilofem rzeczy, troszkę inaczej takim kamieniem. Kilofem zbierasz na przykład po 20 drewna, ale maksymalnie tak 80 lub 100 wygniecie z jednego. Tak średnio. Czasami trafi wam się fart, że nawet do 120 z jednego. Natomiast kamieniem, jak widzicie, wydobyłem niedużo. Bo ja wydobyłem 2 i mam 180. Z dwóch tam miałem z 250, dobra. No jeszcze wydobędę ten kamień, mam nadzieję, że nikt mnie nie ostrzela z tego budynku. Wygląda niebezpiecznie duży.
Dominik, powiedz mi, co ty w tym momencie robisz?
Nic.
To zacznij najlepiej.
Idź może drewno kopać?
Tak.
To daj mi chociaż jednego stejka, bo ja zaraz umrę z głodu.
Może...
Nie łaska wziąć, mówiłem, że wszystko jest tam. No tak czy siak, admin to nawet spoko koleś jest na tym serwerze. Jak trzeba, to czasami tepnie nawet. No tylko po to, żeby się znaleźć, a potem więcej już tego nie trzeba.
Masz, wróci.
Danke.
Dobra. Dobrze, że nikt nie widzi mojego niku i player name, bo tak na dobrą sprawę to, co napiszę, to nie jest to, czym trzeba się zalogować. Bo jakby ktoś miał kraka, to może spokojnie na moje konto wbić. No, niestety jest takie życie. Ale mam nadzieję, że nikt nie będzie próbował trollować. Mimo wszystko muszą być dokładnie te same ustawienia, co są i u mnie, więc średnio będzie miał ktoś szansę trollować. Dobra. Split, lit i 40 wkładamy. Akurat się przepaliło 12. Dobra. Trzeba zrobić troszkę amunicji, to na pewno. Myślałem, że zrobić też więcej piecy, bo to strasznie powoli przychodzi.
Wiktor, opłaca mi się kraftować rewolwer?
Rewolwer nie, przecież masz 9 mm. Rewolwer ma troszkę więcej obrażeń.
Co za debilny pies zawsze szczeka. No więc ogólnie
Myślę, że na te zwierzątka i tak dalej to lepsze będzie rewolwer.
najlepsza jest nadal strzelba na te zwierzątka i tak dalej.
No tak.
Więc chwilowo postaram się używać strzelby na zwierzątka i tak dalej. No. Tutaj nie ma problemu, a pistolet jest dużo lepszy, bo ma mniejszy recoil, lepszą celność, dalej strzela niż rewolwer. A używa tej... Kto tam biega? To ty, Dominik, tam biegasz po prawej?
Dobra, wracam po przerwie. Ktoś przyszedł do moich rodziców, a moich rodziców nie ma.
Od naszej bazy?
No.
Dobra, gdzie były te pikaksy?
Dobra, 6, 6. Chwila, moment, bo ja tu sam zostałem.
Bo chciałbym sobie z jednym zrobić.
Ktoś do mnie przyszedł.
Pikaksy. O, nawet dwa mogę. No patrz, jaka burżuazja.
To zrób mi.
No patrz.
O, nawet trzy bym mógł na dobrą sprawę.
A wiesz, co jest dziwne?
Nie. Dawno nie zginęliśmy?
No to przy okazji, ale nie mogę postawić tego metal fundamentu, nie?
Śpiwory trzeba by porobić.
Ale one nie działają, nie można ich stawiać.
A, czyli pewnie trzeba po prostu w jakimś zamkniętym pomieszczeniu spać. Kompletnie zamkniętym, nie?
Słyszałem strzały. To ten ProDevil.
To nie my. Prodebil. Zauważyliście, że jego nick łatwo pomylić z Prodebil?
No właśnie teraz właśnie tak usłyszałem.
Powiedziałeś Prodebil, ja sam Prodebil. Mimo wszystko pasuje, bo koleś lata po mapie i strzela ludziom w plecy, no. Tak na dobrą sprawę. Dominik, wracaj do domu!
Już. Czekaj, skończę tą rudę tylko.
Matka cię woła. Masz, Tomek. Ty masz pistolet, Tomku, nie?
A co? No.
To chodź się wymienimy na razie, będziesz miał strzelbę w razie czego. Bo ja lepiej strzelam, jakby nie patrzeć.
Czy ja wiem? Nie jest to wielką filozofią strzelać.
Dobra, zobaczymy, co będzie, jak przyjdzie Prodebil. Bez urazy, Prodebil. Jakbyś oglądał ten filmik, to wiedz, że też strzelę ci w plecy. Jak będę... No nie no, ty pewnie nie będziesz miał takich problemów, że będziesz załatwił koledze wejście na serwer. No. Ale wiedz, że cię kiedyś zabiję. Żeby było chamskie. Ja tu piszę do administratora z 3-4 minuty o tym, żeby odbanował Dominika, podaje IP i w trakcie pisania koleś strzela mi w plecy całą serię z MP5, nie? Jeszcze zdążył zgarnąć mojego shotguna, frajer. No.
A to nie było M5A4?
MP5.
To nie było MP5.
Nie ma czegoś takiego jak M5A4.
Ale właśnie to takie jest dziwne, no mówię ci, to na pewno nie było MP5. Jestem...
Znaczy, no to piszę tak, nie? No bo to jest MP5 wersja A4. Ale tylko to jest napisane MP5A4, żeby się nie przypieprzyli o prawa autorskie do broni, rozumiesz? Nawet broń ma swoje prawa. Jak nie wykupisz ich od firmy, no to nie możesz jej użyć, rozumiesz? Dlatego wiele gier ma zmyśloną broń.
Dobra, zapierdzielam do domu.
Dobra, chwila. Mam 20 gunpowdera, czyli starczy mi na kolejne 4 pociski do strzelby, świetnie. Gdzie ta amunicja?
Raz, dwa, trzy, cztery. Świetnie. Mam już pełen magazynek do strzelby.
Świetnie.
Ile tego metalu tutaj mamy tak na dobrą sprawę? 150 na pół mi podziel.
O, 212 drewno mam. Masz.
Tak 75, nie?
14 metalu.
Yeah. Dobra, zrobię Tomkowi celownik do pistoletu, bo do strzelby się za bardzo nie przyda.
Redstone'a 20.
Low quality metal. Ile tam masz wejść do niego?
Dwa sloty.
No ma to starczy na celownik. Ja mam jeden slot w tej strzelbie gównianej, a w tamtym miałem 6. Kuźwa. Szkoda, że on mi w plecy strzelił, szmaciarz. Nie będę ukrywał. Nie lubię go.
Kto już zarąbał całe drewno?
Dobra, mam 15 drewna jeszcze przy sobie. Tomek, właśnie mam dla ciebie drewno.
No to dawaj.
15.
O.
Nie.
Znaczy miałem 100 coś, nie? Ale zeszło na kilofy dla wszystkich.
Mhm.
Masz, Tomek, holo.
No tutaj jestem.
Dominik? Dominik, tu jest, chodź tu. Mam dla ciebie pikaks.
Dzięki.
Tym zbieraj wszystko, bo leci najwięcej jak na razie. O, właśnie, nie, no piszę MP5A4. Prodebil lata.
Ej, a gdzie reszta tych wszystkich smażonych mięs?
Tomek pewnie teraz ma wszystkie. Chyba ktoś do mnie pisze. Prześwietnie, żebym ja to jeszcze mógł przeczytać. No, świetnie, świetnie, po prostu świetnie. Mogę ustawić sobie, że mam nagrywanie czy coś. O, no i tu jest reszta mięsa, no co ty pieprzysz? Zaraz ci wyrzucę, bo jesteś, widzę, siermięgo.
No bo...
Masz dwa mięsa, ciesz się.
Dankę. Ty właśnie, jak otwiera się kółkiem to.
Dobra, myślę, że skończymy odcinek, bo jest noc i nie opłaca się nagrywać. Więc to był drugi odcinek z gry Rust. No, więc żegna się z wami Wiktor MM.
Lisu.
I bohater.
No i się był Wiktor MM, już o tym wspominałem. Pa!